Rozmawiam z panią Patrycją Sass-Staniszewską, panią prezes Izby Gospodarki Elektronicznej. Jednym z wyzwań, z którymi mierzy się branża e-commerce, to jest coś, co też przejawia się na kolejnych galach konkursu, są niedobory z wykwalifikowanymi pracownikami. Jestem ciekawa, jak pani postrzega ten wątek, jaka jest przyszłość rynku pracownika w branży e-commerce w Polsce?
Tak, w związku z tym, że branża handlu elektronicznego bardzo dynamicznie się rozwija, zwłaszcza ostatnie dwa lata pandemia spowodowała, że światowo rośnie około dwadzieścia osiem procent, to jest niesamowicie dużo. W związku z tym rośnie zapotrzebowanie na nowych pracowników.
Mhm. Tak.
Niestety z tym nie nadążamy tak, jakbyśmy chcieli. I tutaj, mimo że jest wiele kierunków studiów z handlu elektronicznego na uczelniach wyższych, my mamy swoją szkołę gospodarki cyfrowej, gdzie edukujemy biznes, edukujemy konsumentów, ale także lokalnie rozmawiamy z samorządami, tak by przekwalifikowywać osoby, dajmy na to po czterdziestce, które w tym momencie nie mają pracy, a chciałyby rozpocząć nowe, nowe działania biznesowe.
Mhm.
Zapraszamy ich właśnie do tego, by uczyły się kompetencji cyfrowych, by pozyskiwały i w ten sposób mogły wejść na rynek właśnie pracy w e-commerce.
Mhm.
Ale to nie jest takie łatwe. Biznes regularnie, nasze firmy zrzeszone, sklepy, marketplace'y zgłaszają nam zapotrzebowanie na bieżących pracowników.
Mhm.
Aktualnie naj, największe braki, które się notuje, to jest w kategorii product ownera. I my też staramy się sprostać tej sytuacji i, i co w tym momencie robimy?
Mhm.
Robimy szkolenia tylko i wyłącznie dedykowane pod, ten, pod to, pod to stanowisko, tak by osoby, które ukończą szkolenie, mogły przejść na staż, ewentualnie do naszych firm, a następnie rozpocząć pracę.
Mhm. Mhm.
Natomiast braki są ogromne, nie tylko, nie tylko product ownerów, potrzeba jest w branży logistycznej niesamowicie, jeśli chodzi, są ogromne braki, jeśli chodzi o pracowników.
Tak.
Także tutaj ja też widzę w, w Państwa działalności, w tym, co Wy robicie, Devire, na rynku, w tym, że się specjalizujecie także w zatrudnianiu między innymi osób, przyszłych specjalistów do branży, branży e-commerce. Także tutaj w Was też nadzieja, <laughs> że sytuacja na rynku, na rynku poprawi się, jeśli chodzi o pracowników branży handlu elektronicznego, bo dałoby to jeszcze większy potencjał naszej branży do rozwoju zarówno krajowego, jak i w kategorii eksportu online.
Mhm. Tak, bo myślę, że to są niedobory pracowników, tak jak pani powiedziała, w logistyce, w obszarze stricte e-commerce'u, marketingu internetowego, płatności.
Praktycznie wszędzie, <laughs> krótko mówiąc tak.
E, tak, w każdej, w każdej dyscyplinie. E, jak pani przewiduje, ile e, czasu musi upłynąć, zanim faktycznie uda nam się wykształcić i wyszkolić osoby, które będą mogły te miejsca zająć?
Trudno mi powiedzieć, natomiast to się już dzieje i to jest fajne, że to się dzieje, tak? Że, że szybko zareagowaliśmy na te braki i działamy. No ja myślę, że to jest kwestia, kwestia czasu. Mam nadzieję, że, że nie pięciu, dziesięciu lat, ale że być może dwóch, trzech i faktycznie dostarczymy na ten rynek nowych, fajnych pracowników. Poza tym popatrzmy też, co się dzieje na studia. Studia jednak inwestują w te rozwiązania cyfrowe, coraz to nowe, w nowych pracowników, też młodych, którzy wchodzą na rynek z myślą taką, żeby pracować właśnie już w handlu elektronicznym, czy w ogóle w, di- w digitalu.
Tak. Mhm, jasne. Super, bardzo dziękuję, bardzo kibicuję Państwa inicjatywom i też cieszę się, że mamy okazję być ich częścią. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs>